Możemy dla Państwa transmitować to spotkanie na żywo. Puchalski z numerem dwudziestym Mateusz Kot, z numerem trzydziestym Adrian Pogoda, z numerem siedemnastym Sebastian Różański, z dziesiątką Krzysztof Bartkiewicz, z numerem trzecim Maciej Kucaba, z szóstką Karol Różański, Dominik Szal, z trójką Łukasz Szal, z numerem piątym Mateusz Krupiński, z jedenastką Michał Homa, z numerem dwudziestym trzecim Mariusz Szpytma, z numerem szesnastym Dawid Dulemba, z numerem siedemnastym Jakub Bytnar, z dziewiątką Jakub Homa, z siódemką Maciej Sadleja, z numerem czwartym Tomasz Hawro i z numerem dziewiętnastym Marek Bytnar. Rezerwowych intensywna rozgrzewka, ale to wszystko już przechodzi do historii, bo napocząć rywala. No, niezbyt pewna interwencja, jeszcze szansa do poprawki. Dużo, dużo przypadków w tym wszystkim, ale na razie ta pierwsza sytuacja niezbyt po jego myśli. Teraz Maciej Sadleja ruszył w indywidualnym rajdzie, przymierzył sporo metrów, że tutaj najmniejszy błąd może kosztować sporo. Teraz ekipa z Markowej, no właśnie, przed szansą na to, ażeby że będą wznawiać grę od rzutu rożnego. Dobra próba, ciekawe zagranie na krótki słupek. No Maciej Sadleja nieoceniony tutaj w tej poprzedniej sytuacji. Teraz, no, praktycznie z niczego. Tak szybko, tak łatwo, tak klarownie. I tak przypadkowo ta piłka spadła pod jego e, nogi. Z kolejna niepewna interwencja bramkarza. Oj, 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 mnożą się błędy. Dać szansę do błędu bramkarzowi. Dobrze główkował, które raz za razem padają łupem graczy z Markowej, ale teraz no, indywidualny rajd. Brzydki faul, zastopowany nieprzepisowo Tomasz Lech i będzie żółta kartka dla gracza, nie do Łukasza Szala. Łukasz Szal, który ma takie inklinacje do tego, ażeby zabierać się z piłką po linii i przemierzać kolejne metry. Będzie żółta kartka, tym razem dla Kacpra Puchalskiego. Dobre wrzucenie piłki. No. Teraz moment przewagi graczy z Kraczkowej. Dobrze obsłużony Karol Wawrzaszek. Dobra, dobra okazja przez moment. Dwójka, trójka zawodników. No i teraz strzał z dystansu w sam środek bramki. Daleki wyrzut w poszukiwaniu kolegi. Przechwycone to wszystko przez Łukasza Szala. Słupek ratuje teraz ekipę Czarnych Kraczkowa, swojego partnera Macieja Sadleja. Jednak tylko przez moment. Dobry indywidualny rajd zawodnika Czarnych Kraczkowa. No, zatrzymany bezpardonowo Łukasz Szal z żółtą kartką.
No i zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Próba technicznego uderzenia, ale nad poprzeczką. Spora odległość, a jednak uderzenie w bramkę, no i tam spore kłopoty. zero do zera po pierwszej czterdziestu pięciu minutach. My zapraszamy na piętnaście minut przerwy. Wynik bezbramkowy. Czas na drugą odsłonę. Zobaczymy uderzenie z dystansu. Próba Sebastiana Różańskiego. No i teraz sporo, sporo. Tymczasem świetnie zastopowana akcja przez graczy Czarnych Kraczkowa. Zabrał się z piłką Mateusz Kot. Mija drugiego zawodnika. No to na pewno bardzo bolesny, ale czysta interwencja Dominika Szala. Żeby zmrozić nogę zawodnika. Złapał ją w obrębie boiska. Jest już w polu karnym. Szansa dla Czarnych Kraczkowa. Uderzenie zblokowane. Będzie rzut rożny. Wawrzaszek. Sporo miejsca jeszcze Wawrzaszek i teraz uderzenie z dystansu. Mateusz Krupiński. Mocno bita piłka, poprzeczka ratuje graczy Czarnych Kraczkowa. Dobre wrzucenie, dobra próba. Kolejne uderzenie z dystansu, no i kłopoty. Krótko rozegrany ten stały fragment gry. No i przewinił Krupiński, ale to było pokłosie błędu Dawida Dulęby, który zbyt krótko odegrał piłkę. Krupiński faulował, za co otrzymał żółtą kartkę. Po pewnym czasie gdzieś te akumulatory całkowicie wysiadają. Teraz doskonała, prostopadła piłka przed olbrzymią szansą stanął Łukasz Baska, ale wcześniej był faul. Tak więc nawet gdyby ta bramka padła, nie zostałaby uznana przez arbitra dzisiejszego spotkania. Takim podaniem niczego się nie zbuduje. Łukasz Szal tymczasem. Świetne przerzucenie na drugą stronę. Dobre minięcie! I czy to będzie rzut karny? No, waha się arbiter. No tutaj szczerze mówiąc, ręki bym sobie nie dał uciąć, czy tam nie było zagrania dalece poza przepisami. Meczówkę w stronę swojego partnera. To wszystko jednak rozczytane przez graczy z Markowej. Teraz Kraczkowa w natarciu. Kolejna dobra sytuacja. Zawahał się golkiper ekipy Markovii i to zostało wykorzystane przez Łukasza Baskę.
Otwarcie tego spotkania absolutnie nie zanosiło się na to, a tymczasem Czarni Kraczkowa wychodzą na prowadzenie. Przegraną, ale tego grania jeszcze jest sporo. Mateusz Krupiński próbuje to indywidualnie rozwiązać. Krupiński mija trzeciego rywala. Krupiński! Akcja graczy z Markowej, którzy jakby podrażnieni tą sytuacją, no teraz uprzedził swojego bramkarza. Ostatnie dziesięć minut tego spotkania. Jeszcze szansa przed Markowią. Ajajaj, tutaj Mariusz Szpytma daleko w pole karne. Próba strącenia piłki przez Łukasza Szala. Out dla czarnych, żeby było zabawniej. Kolejna szansa, no nie przybierają tam teraz w środkach, zaostrzyła nam się gra. Zupełnie bez sensu. Udało się Szymon Nowak. W natarciu tymczasem gracze z Markowej, ale elektryczności w tym zagraniu. Teraz brzydki faul, to musi skończyć się żółtą kartką, przed którą staje Szymon Nowak. Troszkę wyrzucił się z pola karnego. Jeszcze szansa, nie trafił w tak klarownej sytuacji. Michał Solecki. Spory ruch w polu karnym i to jest bramka, drodzy Państwo, samobójcza. Bardzo ostro bita piłka przez gracza, ale też i spory, spory błąd Oskara Golca, chociaż teraz jego koledzy jeszcze starają się naprawić to, co przed momentem zostało zepsute. Czy będzie rzut karny? Nie, nie ma rzutu karnego. Bardzo mocno obłożony napięciem. Ależ bramka! Ależ trafienie! To jest okrasa tego spotkania. Mateusz Krupiński. Jaką zimną krew zachował ten zawodnik. Jakżeż on to zrobił? Piłka jeszcze otarła się od poprzeczki, ugrzęzła w sieci. No, a teraz jeszcze na koniec czerwona kartka dla Oskara Golca, który nie może pogodzić się z tym, że tutaj liniowy nie podniósł chorągiewki, nie pokazał pozycji spalonej, a przed tak wyborną i klarowną szansą to zwycięstwo, a nawet i remis. To wszystko zostało im odebrane. Czarni Kraczkowa długo nie będą w stanie pogodzić się z tą porażką. Porażką, która przyszła w ostatnich sekundach tego spotkania. Bardzo gorąco dziękujemy, drodzy Państwo, za to, że byliście razem z nami. Dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Zapraszamy na kolejne transmisje Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej.
Pozdrawiamy naszego zawodnika, który jest na drugim końcu świata, Dominika Dominik, wracaj do Kraczkowej i graj z naszymi.
Bartkiewicza.
Markovia! Tak się bawi, tak się bawi, Markovia! Tak się bawi, tak się bawi, Markovia! Tak się bawi, tak się bawi, Markovia!